ISIS, Buldożer z Fallujah, człowiek-maszyna do mordowania ludzi. Ostatnią z broni ISIS jest ten człowiek. Zamaskowany, ogromny mężczyzna nazywany Buldożerem z Fallujah, który może zostać wkrótce zidentyfikowany dzięki zdjęciu, jakie wykonał młody, dzielny chłopiec. Chłopiec imieniem Omar ma czternaście lat i pracował dla syryjskich rebeliantów, dostarczając im jedzenie i amunicję. Aż pewnego dnia został zatrzymany przez ISIS. Omar twierdzi, że przewieziono go do terytorium ISIS w Mosulu na północy Iraku, gdzie był torturowany przez wiele tygodni. Zaoferowano mu wolność, jednak musiał przejść na stronę ISIS. Chłopiec odmówił. Został zaprowadzony na plac, gdzie czekali ludzie i został posadzony obok drewnianego pieńka. Obcięto mu dłoń i stopę. Kiedy Omar spojrzał do góry, zrobił z ukrycia to zdjęcie, na którym widzimy buldożera.